Witam na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Tam jest Olivier. Dzisiaj są treningi, za tydzień są zawody. Jest tu paru już zawodników, ćwiczą. Zobaczymy, jak wyjdzie to wszystko, testy. Zaczyna się robić ciekawie, szum motorów, różne są i osiemdziesiątki, sto pięćdziesiątki, są dwieście pięćdziesiątki, także jest tutaj w czym wybierać. No niektórzy zawodnicy, proszę bardzo, jak tną. Trochę zbliżenie mi uciekło, ale niektórzy tutaj już jeżdżą kilka lat na tym torze. I takie przeszkody również trzeba pokonywać. To jest podstawa, żeby zatrzymać się na takiej hopce. Także testy są bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. Tutaj mamy Oliwiera, również ćwiczy, ćwiczy cały czas, bo nowe są hopki. Nowe są hopki, także też y, trzeba wiedzieć, jak na nich lądować. Tor jazdy zachowany, każdy stara się omijać jeden drugiego. No i te elementy są dosyć ciężkie do pokonania, do zrobienia, także tutaj to trzeba już parę lat ćwiczyć. To nie jest takie proste, bo w kamerce wydaje się bardzo proste, ale uwierzcie mi, że to jest ciężkie zadanie. Żeby stanąć do zawodów, to konkurencja tu jest dosyć ostra. No, skoki są mniej więcej już po jakieś pięć do sześciu metrów, na spokojnie. To jest taka moja krótka relacja z toru. Trzymajcie się i cześć, a tam jest Olivier, ćwiczy.